Witam serdecznie. Moi drodzy, mam ogromną przyjemność poinformować Was, że w tym roku pierwszego lipca wystartowaliśmy już trzecią edycję konkursu Mieszkanicznik Roku na ten rok właśnie dwa tysiące dwudziesty drugi. Konkurs dedykowany jest wszystkim mieszkanicznikom, sympatykom, przyjaciołom i partnerom stowarzyszenia. Jak wiecie, stowarzyszenie jest największą organizacją tego typu na, na rynku i pretendujemy do miana organizacji, która może przyznawać swego rodzaju Oscary na rynku nieruchomości i chcemy wynagradzać osoby, które ciężko pracują i przyczyniają się do tego, że cywilizowany jest ten polski rynek najmu i nieruchomości. Więc zachęcam Was, żebyście się zgłaszali, czy zgłaszali Waszych przyjaciół, wspólników, czy firmy, które znacie, które nadają się do tego konkursu. I tak jak widzicie, jesteśmy teraz na stronie Mieszkanicznik Roku. Linka do tej strony znajdziecie poniżej pod tym filmem. I co jest ważne, jeżeli chodzi o terminy, od pierwszego lipca do trzydziestego sierpnia możecie zgłaszać kandydatów. Zgłaszacie przez formularz i to na tej stronie macie właśnie takie przyciski pomarańczowe, wypełnij formularz. Tutaj zgłaszacie tych kandydatów. Następnie, jeżeli zakończy się etap zgłaszania, będziemy głosowali na kandydatów. Od pierwszego września do dziewiętnastego października będzie etap głosowania, a dziewiętnastego października, jak zakończymy go, komisja zacznie obrady i wyłoni kandydatów. Wyłoni na podstawie dwóch kategorii, dwóch informacji, czyli tego, jak odbywały się głosy, ile osób zagłosowało, jak również drugi na podstawie bio, które właśnie jest zgłoszone w tym formularzu. I oczywiście gala wręczenia statuetek odbędzie się dziewiętnastego listopada na Kongresie Mieszkanicznika, bo jakby mogło być inaczej. Więc zachęcam do wypełniania formularza zgłaszania osób, firm w tym konkursie. Kategorie konkursu i tu mamy małą niespodziankę, ponieważ w tym roku doszła nam dwunasta kategoria. Zobaczcie. Nagroda dla prezydenta lub burmistrza miasta, gminy, który najlepiej wykorzystuje zasoby nieruchomościowe. Jak widzicie, że pomaga Wam, ewentualnie wspiera Was w tych działaniach. Również możecie zgłosić, możecie poprosić o to, żeby brali w tym udział. Następnie mamy zasady. Pierwszy etap, jak wygląda zgłoszenie, drugi etap głosowania i trzeci etap wyniki. Jeżeli jeszcze ktoś się zastanawia nad tym, czy brać udział w tym konkursie, to mamy tutaj taką listę korzyści. Zobaczcie, przeczytajcie lub prześlijcie do osób, które chcielibyście, żeby brały udział w tym konkursie. Zachęcam serdecznie. Oczywiście nie mogłoby być konkursu bez regulaminu, więc tu macie bardzo dokładnie rozpisane wszystkie rzeczy, zasady, jakimi tutaj się opieramy i jak funkcjonujemy. I na samym końcu macie znowu przycisk wypełnij formularz. Więc, moi drodzy, zachęcam Was serdecznie do tego, żeby zgłaszać siebie samego, żeby zgłaszać Waszych znajomych, żeby zgłaszać firmy, przyjaciół, czy osoby, które widzicie, że są na rynku bardzo aktywne, działają na tym rynku tak, że chcą go zmienić.
Chcielibyście wynagrodzić nawet te osoby takimi właśnie Oscarami. Więc serdecznie zachęcam, zgłoście, przyciśnijcie tutaj ten przycisk, wypełnijcie formularz, zajmuje to praktycznie trzy cztery minuty wypełnienie całego, całego bio i wtedy ta osoba bierze udział w konkursie. Więc co mi zostaje innego, jak trzymać za Was kciuki, za Wasze firmy, życzyć wszystkiego dobrego i do zobaczenia oczywiście na kongresie dziewiętnastego listopada, kiedy będziemy wręczali Wam statuetki za pierwsze miejsca. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz trzymam kciuki i do zobaczenia na Kongresie Mieszkanicznika.